Cześć, idę na nowe miejsce. Karol dzisiaj mnie i Michała zabrał na inną miejscówkę, także zobaczymy, co dzisiaj. Chłopaki już poszli ze spinningiem. Ja idę do nich i zobaczymy, co się dzisiaj uda. Kazali mi wejść tam w bystrze. O, tam idzie Michał wyżej. A zobaczymy, co mi się uda. Na razie. Wczoraj urwałem cały zestaw. Jacuniu dał mi nowy łącznik. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Szukamy dzikich pstrążków. Na moją nimfeczkę. W tej rynience na razie nic. Zobaczę tą rynienkę od spodu. Od dołu znaczy. Takie fajne miejsce i co? Ach, nie wiem, czy to nie była ryba. Nie jestem pewien. Sprawdźmy, bo już ze dwa albo trzy zaczepy. Siedzi. Siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi. Siedzi u Grzylaska. Ale szaleje.
Dobra, to taki miarusek. Piękny. Złapany oczywiście, jak to ja mówię, za dzióbek. Wyczepiony. Jedziemy dalej. No dobra, zerwane wszystko. Idę niżej się przewiązać. Przewiązałem się, Karolek przyszedł do mnie. Weźmie swoją magiczną spinningóweczkę. Postara się coś złowić, a ja tam urwałem. Ale coś czuję, że tam coś może być fajnego. Zaraz zobaczymy. Ale najpierw na spokojnie. Najpierw na spokojnie. To, co tutaj możemy obłowić. Ale ja lubię takie klimaty. Lubię takie klimaty. No. Jednego. Nie, miarowy. Michał przyszedł. Łowią to chłopaki.
Nie chce mi się wierzyć, że tylko jeden. To był wiewiór? Michał urwał przynętę. Tam, gdzie grzylas najbardziej się wkurza. Czyli na gałęzi. I na parcha nic. Dobra. Karolku powiedział, tam już są, że ta rynienka jest obiecująca. Bo zmieniliśmy miejscóweczkę. Zobaczymy. Fajna, szybka woda, to co grzylaskowe lubią najbardziej. Słonko świeci. Powinno się coś dziać. Pytanie na śniadanie. Czy to pora, że rybka już się ustawi w takiej szybkiej wodzie? No i po to tu jesteśmy, żeby to sprawdzić.
Dzień dobry, ale to już koniec.
Dzień dobry.
A to od razu sfilmowana, jaka rybka się łapie, tak?
Tak.
Ale co jest tutaj?
Na razie nic nie złowiłem.
A nie nagoniliśmy?
Nie. <laughs>
A jak długo tam stoi?
Pół godzinki. No. Halo?
No Grzesiu, co robimy, bo chyba widziałeś to, nie?
No ale to przepłyną i tyle, nie? Już płynie ostatnie 5 kajaków.
O. Ja się kręcę. No to nieźle.
Nie, spokojnie. No, przepłyną 10 minut i ryba już jest uspokojona.
No dobra, dobra.
No.
A co tam wyciągnąłeś?
Nic kompletnie.
Kurde. Ja miałem jedno, ale mi spadło. Taki nieduży, 30. Tutaj jakby co.
No próbuję na tej dużej bani. Zobaczymy jeszcze, nie? No.
Dobra, dobra.
No hej.
Czekaj, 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 bo Dąbek coś jeszcze mówi.
Grzegorz, to tak nie wiem, ile uważasz, można było jeszcze na przykład podlecieć, nie? Zobaczyć.
No daj jeszcze, nie wiem, z godzinkę, dwie, no spokojnie, nie poddajmy.
No.
Tak, ale na koniec można jeszcze podlecieć, jak się nic nie będzie działo.
No pewnie, pewnie. No.
To mi się podoba.
No.
No i elegancko. Narka.
No hej. Nie jest łatwo, coś rybka nie chce współpracować. Przynajmniej z tamtej bani. Zobaczymy tutaj.
Rzeka bardzo mi się podoba. Jak się mucha ruszy, to pewnie będzie znacznie lepiej. No i nie mogę połowić w moim miejscu, bo mój kolega Dominik jest tam i właśnie idzie odzyskać swoje urwane muchy na gałęzi, na płoszy ryby. Więc jestem troszeczkę wyżej i nie rozprawię się z moimi rybkami. Sieć. Ale nie taki, jakiego chcieliśmy. O proszę. Zaczepiony jesteś o dwie. Tak się namajtałeś, że muszę cię wziąć w rękę. Taki malutki. Sieć. Następne o dwie. Tak się rzucał, tak się rzucał. Nie, całe szczęście. Znowu na muchę grzylaskową. Co? Masz żyłkę? Tak. Zależy mi tylko na tym sygnalizatorze.
To nie jest bardzo głęboko.
Ja wiem.
Tam się pod tym betonem się zrobi coraz głębiej, ale znaczy chyba najgłębiej jest tak pół metra za tym, jak to wisi. Nie?
Jeszcze dwie muchy odzyskałeś mi.
Tak?
Jeszcze dwie muchy mi odzyskałeś. Dzięki. Popatrz się tutaj. Czy wyrażasz zgodę, żebyś był na filmie?
Aha, bo nagrywasz cały czas.
Tak.
O, brawo.
Nagrywam cię. Szkoda, bo fajna ta rzeczka jest. Szybko to zjedzą. Niestety.
No to nawet jak będą ludzie zabierać ci zgodnie z przepisami po dwie ryby dziennie, to i tak będzie to zamieszane, tak?
Ale mi tutaj miejscowi mówią, że największy kusol to ten tu z agroturystyki za nami.
Tak?
Tak. I że jest powiedzenie, wiesz, zabierają każdego. Mały dla dziecka, duży dla dorosłego, tak? Są i moje chłopaki. Są. Tu... A, zaraz wam opowiem, jak przyjdziecie. Znaczy nie, no mam dwa krótkie, ale to mnie nie interesuje, nie? I odczepił mi ten mój kolega, zaczepił moją żyłkę i mam mój łącznik. <laughs> Śmierdziuch?
Ale trąciła się woda od wczoraj. Troszkę poszła w górę.
Tak? Ja nie zauważam, żeby poszła na górę po murku.
A może nie poszła, może mi się, ale chyba się trąciła, no nie?
Wiesz, tu ciężko wyczuć, bo tu cały czas tak było.
No była, była.
Tu nawet jak tego dnia byłem sam, co była klarowniejsza, to i tak tu, bo tu wiesz, ciemne dno, więc ona tu tak wygląda cały czas. No ale ten spinningista łowił na różowego, mówi nie chciał białego, bo mówi na białego nie bierze.
Nie chcę.
Nie chcą? Dziabągi? Nie no, przepłoszone są tutaj, bo kolega właził tu ze 3 razy, zaczepiał o gałąź, ale spróbuj jeszcze blaszką, bo coś czuję, że to na agresywnego. Musi się coś w wodzie...
No też mi się tak wydaje, bo dzisiaj kurde tak nagle to
Tam jest kamyczek i ja się dziwię, uwielbiam tego kamyka, zawsze go obławiam. Ale jeszcze za tym kamieniem nic nie dziubnęłem. O tu teraz jest kamyczek. No ale tu jak zejdziesz na dół, to będzie ci się podobało, bo są takie fajne dwa esy. Z takimi głęboczkami.
Tutaj nigdy nie byłem i mi się mega podoba.
Na pewno połowisz.
Siedzi. Tylko pytanie na co? Muszę zobaczyć na co. To jest istotne. Na jęteczkę. A nie na La Fontenka. Malutki. Chłopaki musieli pojechać. Na zakręcie oczywiście im na blaszkę brało, a na nimfy przekute, więc zrobię dokładnie bystrze od dołu i zobaczę, czy jest jeszcze coś tutaj dużego i czy będzie chciało cokolwiek brać. Chyba nie mój dzień dzisiaj. Dobra panie, koniec na dzisiaj.